Także szybko będziemy gadać, bo inaczej się rozpuszczę. Ślesicki nie, natomiast nawet Spielberg tak nie ma. No więc Maciej Ślesicki chyba nie jest moim ulubionym reżyserem. Myślę, że to wynika z tego, że wszyscy ludzie, którzy mają trochę rozumu, wiedzą, jak wiele potrafią, robiąc filmy, spieprzyć. Więc myślę, że trudno mi powiedzieć, że ja jestem własnym ulubionym reżyserem, bo mam tą świadomość, ile popsułem za każdym razem. Nigdy się nie udaje zrobić filmu tak, jak on jest zapisany, czy tak, jak on jest wyobrażony. Nawet Spielberg tak nie ma. Moim ulubionym reżyserem jest na przykład Sergio Leone. To jest reżyser, którego filmy w moim przekonaniu noszą znamiona geniuszu. Reżyser znienawidzony przez krytykę, kiedy żył, znienawidzony przez środowisko filmowe, przez producentów, reżyser niedoceniany za życia. A tymczasem jak się przyjrzycie jego filmom, to się nagle okaże, że to całe nowoczesne kino z Tarantino na czele to są jego naśladowcy. Tarantino całymi garściami czerpie od Sergio Leone i nie tylko. Jak się jakby przyjrzeć temu, jak te jego filmy są świetne i co zabawne, każdy następny jest lepszy. Jego dawno temu w Ameryce to jest absolutnie skończone arcydzieło. Oczywiście w tej wersji czterogodzinnej, dwuczęściowej jest wielkie, wielkie kino. Może nie był to sukces kasowy, ale do dzisiaj jest to film kultowy, jest genialny. Ja pamiętam, że jak ja byłem w szkole filmowej, to myśmy po prostu ten film potrafili oglądać po wielokroć. Ale nie tylko, bo i Dobry, Zły i Brzydki, który jest uznawany za taki spaghetti western, jest przede wszystkim bardzo mądrym filmem. To samo z Dawno temu na Zachodzie. Świetny, świetny film. Takie rozwiązania reżyserskie, które tam są, sprzed przecież kilkudziesięciu lat, to są rzeczy, od których, jak mówię, wszyscy współcześni twórcy ściągają i jednocześnie takie, które się w ogóle nie zestarzały, kompletnie. Tam jest chyba najlepsza scena otwierająca w historii kina. Początek tego filmu jest zupełnie niesamowity. Ja to pokazuję zawsze w szkole studentom i mówię, że tak właśnie wygląda talent. Ja w ogóle lubię polskie kino. Ja uważam, że my mamy takie narzekania bez przerwy, ciągle słyszymy zewsząd, ale ja uważam, że naprawdę my mamy zupełnie dobrą kinematografię, jak na mały kraj w środkowej Europie i jest bardzo wielu zdolnych ludzi, którzy robią dobre filmy.
Natomiast ja uważam, mimo jakby takiej ogromnej fali krytyki, narzekania, jęczenia, że Andrzej Wajda jest niewątpliwie naszym najwybitniejszym reżyserem i jak każdy reżyser, który zrobił kilkadziesiąt filmów, ma na koncie lepsze i gorsze. Natomiast niewątpliwie Ziemia obiecana, no to jest taki film, który jest w ogóle jednym z najlepszych filmów w historii kina, nie tylko polskich. Ten film ma wszystko genialne, zdjęcia, scenografię i wielkie kreacje aktorskie i to w każdym najdrobniejszym epizodzie. Ja jeszcze oczywiście lubię strasznie Człowieka z marmuru, dlatego że ten film to jest taki film, który przypadł już na moment, kiedy ja byłem człowiekiem świadomym. Znaczy ja już byłem nastolatkiem, ja rozumiałem, co to jest komunizm, rozumiałem, co to jest cenzura, rozumiałem, co z tego filmu zostało wycięte, na co pozwolono, na co nie. A jednocześnie uważam, że ten film jest naprawdę bardzo porządnie wyreżyserowany. Ma świetną kreację Krysi Jandy, która tam rzeczywiście on ją wynalazł. I ja pamiętam, że wszyscy w jego otoczeniu byli zdecydowanie przeciwko Krysi. Że ona jest jakaś szalona, że krzyczy, że macha rękami. Wtedy to było takie aktorstwo, którego w Polsce nikt nie widział w ogóle. I wszyscy mu mówili, nie bierz tej wariatki, ale Wajda się zaparł i zrobił świetnie. No na tym też to polega, że jakby ten nasz zawód w ogóle polega na tym tak naprawdę, żeby dobrze obsadzić, a potem nie przeszkadzać. I Wajda to rozumie, bo on tak reżyseruje. I to też świadczy o tym, jak wielki to jest reżyser. A wracając do jego filmów, to jeszcze myślę, że i Popiół i Diament jest takim filmem, który zdecydowanie wyprzedził swoje czasy. Tamta reżyseria, tamte rozwiązania operatorskie, tamten bohater kompletnie inny niż pokazywano wtedy w polskim kinie i w ogóle w czasach głębokiego komunizmu, to wszystko razem wyprzedzało epokę. Co byśmy nie mówili o różnych jego dziełach, jest to po prostu nasz największy mistrz. I kropka. A jeśli chodzi o aktorki i o Krysię Jandę, to ja uważam, że to jest jedyna prawdziwa gwiazda w tym kraju. Prawdziwa gwiazda, to znaczy to nie jest osoba, która rządzi w tabloidach, ale to jest osoba, która przez kilkadziesiąt lat nie schodzi z ekranów na absolutnie topowym poziomie. Czy jednym z aktorów, których ja zdecydowanie uwielbiam, już nie gra niestety, jest Gene Hackman. To jest aktor, który zawsze mi się podobał, dlatego że ja zawsze wierzyłem w to, co on gra. On nigdy nie kłamał. Z tą swoją nieporadnością niedźwiedziowatą, z tą swoją gębą przypominającą rozjechany kartofel, no ten facet, ten brzydal dla mnie był w każdej roli piękny. I dla mnie, ja uwielbiam go po prostu za to, co on zrobił we francuskim Łączniku, Oscarowa rola.
Ja uwielbiam go za rozmowę Coppoli. No, uważam, że to jest aktor wybitny. W ogóle powiem wam, że to jest tak trochę, że nasze środowisko aktorskie z tym, co grają Amerykanie, bo co chwila w Stanach się pojawia kolejny młody, zdolny człowiek, jakby te dwa poziomy aktorstwa zaczynają się bardzo, bardzo poważnie rozjeżdżać. Że wydaje mi się, że jakby nasi młodzi aktorzy kompletnie nie nadążają. Nie wiem, czy to jest wina edukacji, czy to jest wina seriali, czy to jest wina rynku. Po prostu jakby kompletnie nie nadąża się za tym, co jest na świecie. Że jakby różnica na krótką rozmowę jest taka, że polski aktor gra, a aktor amerykański po prostu jest. Jest w postaci, jest postacią, mówi prawdę. I to oczywiście ja mogę to rozwinąć i dobudować do tego ogromną naukową teorię, ale mniej więcej jakby upraszczając, to tak właśnie wygląda. Być może jest tak dlatego, że ten rynek u nas wygląda tak, że jeżeli tylko ktoś błyśnie jakimś, może nawet nie talentem, tylko podstawowymi zdolnościami i jakoś wygląda, natychmiast trafia do serialu, gdzie robi 654 odcinki i głupieje kompletnie. Być może tak, ale z drugiej strony nie ma się też co dziwić, no bo ci ludzie muszą coś jeść. I myślę, że jakby ten konglomerat pewnych warunków i okoliczności powoduje, że tak, a nie inaczej z naszymi aktorami jest.